Witam po raz kolejny, tym razem znowu korzystając z okazji, że Miki jest na hulajce z kolegami, a tablet leży sobie wolno, więc postanowiłem coś nagrać. Dzisiaj zagram sobie EMZ. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Jeżeli Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, dajcie suba.
Trophies.
A ja już zaczynam rozwalać skrzynki, ale ktoś tam się czai. No właśnie, i chyba mnie poskłada. Może mi się uda uciec, udało mi się. I nawet jego załatwiłem. No to super.
Time to update my blog.
Weźmy sobie. Szukajmy dalej. Tu zawsze gdzieś na dole lubi się skrywać skrzyneczka. I właśnie nawet są dwie. Rozwalmy je. Zbierzmy. Jeszcze mamy 6 zadymiarzy. Już mamy 5. Idę na górę zobaczyć, co się dzieje. O, tu się ktoś... Dobra, spróbujmy go rypnąć i mi się udało. Zostało ich 3. Weźmy sobie moc. Ciach. I gdzie oni są? O, jest tu, widzisz. Ale nie wiem, czy go dojdę. Dobra, przynajmniej tego doszedłem. No zobaczymy, jak mi pójdzie. Czy ich załatwię. On ma 3. I udało mi się pięknie. Zatem jeżeli Wam się to podobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, dajcie suba. Pozdrawiam Was wszystkich. Miłego oglądania.